Tak, rzeczywiście ta kampania trwała dosyć długo, bo w styczniu ją rozpocząłem w, w, w terenie. Dzisiaj upragniony koniec, myślę, że jutro odpoczynek. Natomiast warto było, ponieważ dyskusja była merytoryczna, wybory bardzo fajne, zresztą długie, uwiecznione jakimś moim osobistym sukcesem, ale też bez e, jakichś tam niespodzianek, wydaje mi się. Tak, to zadanie jest naprawdę duże przed nami, natomiast jestem przekonany, że temu podołamy i że kluby będą z tego zadowolone i w przyszłości myślę, że ten projekt powinien wejść wyżej, czyli mówię o całym województwie mazowieckim.
No właśnie, to jest wizja także dla całego Mazowsza. Widziałem tutaj delegaci z Mazowieckiego, przyjęli ją z zaskoczeniem. Wielu delegatów było, chociaż kluby były bardzo za-, zadowolone. E, czy jest to też zadanie właśnie dla M Z P N-u, a może i dla całej Polski?
Znaczy, nie ukrywam, że oczywiście związki wojewódzkie, niektóre związki wojewódzkie prowadzą taki system rozliczeń. Myślę, że tutaj, jeżeli nam się uda to wprowadzić, tak jak kiedyś prowadziliśmy unifikację rozgrywek, mamy unifikację szkolenia, tak będziemy pionierami, jeżeli chodzi o wprowadzenie tego rozwiązania i mam nadzieję, że pomysł się wszystkim spodobał i wspólnie będziemy go realizować. Oczywiście wtedy będzie łatwiej nam wspólnie realizować go wszystkim.
Główne zadanie dla nowego, starego prezesa R O Z P N-u i nowego zarządu na kadencję dwa tysiące szesnaście dwa tysiące dwadzieścia to?
No, myślę, że przede wszystkim musimy złączyć wszystkie siły. Za chwilę przed nami wybory pierwszego lipca w Związku Wojewódzkim. Mazowiecki Związek Piłki Nożnej też wybiera władzę, więc musimy być jedną dużą, wielką rodziną i chcę po wyborach zaraz odbudować to, co dzisiaj jak gdyby nas podzieliło. Natomiast jest kilka celów, które będziemy realizować i z pewnością te, ta kadencja będzie bardzo bogata i tak jak powiedziałem w wystąpieniu, pozwoli nam podnieść i poziom, przede wszystkim poziom sportowy, ale i organizacyjny naszego Okręgowego Związku Piłki Nożnej na wyższy poziom i myślę, że tak będzie. Wiem, jestem przekonany.